Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, majówka, no bo ona się zbliża już wielkimi krokami, można tak rzec. No i zawsze na tą majówkę jesteśmy tacy nagrzani, mamy plany, marzenia i takie rozkminy, czy może na bolenie gdzieś nad rzekę uderzyć, czy może na szczupaki, no bo jakby te dwie ryby są już zwolnione, starła, no i można gdzieś tam sobie pojechać. No, a jaka jest rzeczywistość? A Paweł już ze śmiechu pęka. A rzeczywistość jest taka, że...
Patrz, co mi kolega przed chwilą przysłał.
Co?
Czekaj, najpierw pokażę tobie, a później widzom.
Dobra.
Czy poznajesz tego kogoś?
Poczekaj, bo okulary...
Kogo ci przypomina?
Koguta.
Kogut, nie?
Mogę pokazać już?
No.
No, do kogut, no.
Kogut. W telewizji gra.
Co on tam robi? Kogo on gra?
Nie wiem.
Może na nerwach. Kogut?
Sobowtór koguta.
Ty co się tam nic nie pucujesz, że ty tam jakieś grasz w tej telewizji, jakieś takie...
Aktor. On cały czas udaje.
Aktor, no.
Może on to nie on, tylko gra rolę.
Aha. To może to nie jest prawda.
Prawdziwy kogut? Który jest prawdziwy?
Tylko tamten, tylko ty może ten kogut.
To jest prawdziwy kogut.
A tamten to jest jakiś taki
A pazur to ukradł mu tożsamość.
Ja to już teraz ja już się pogubiłem. Moi drodzy, trzeba zadzwonić do koguta i w ogóle i temat wyjaśnić, bo to podejrzana jest sprawa. Ale wracając do majówki, bo tak sobie właśnie marzymy, że ta majówka taka będzie mega zajebista i fajna. No i potem przychodzi rzeczywistość i okazuje się, że tak, rzekami płynie bagno, jest jakaś w ogóle mega wysoka woda, a w jeziorach szczupaki się w ogóle nie wytarły i nie chcą żreć. Tak było często, ale liczmy na to, że ten sezon i ta majówka będą super udane, będzie cieplutko, bo wszystko się na to zapowiada. Stany wody będą lekko tylko podniesione, będzie można łowić i będziemy się zastanawiać, czy bolenie łowić, czy szczupaki, bo one się też już wytrą. A jak już jesteśmy przy tych szczupakach, to co my tam dzisiaj, Pawełku, mamy?
<laughs> Wiesz, z czym mi się zawsze kojarzy otwarcie sezonu majowego na szczupaki, czerwcowego na sandacze?
Nie, nie wiem.
Że pierwszego jest wysyp ryb zdjętych z gniazda w internecie.
<laughs>
<laughs> Zdjęć. Wszyscy publikują.
Ale to 1 czerwca.
Tak, a szczupaki ten.
Sandacze z gniazda, tak.
I często tam, o, piękny majowy, a z tyłu, wiesz, jeszcze takie żółte tło pozimowe.
A, i takie pojedyncze listki tam gdzieś.
<laughs> Tak. Nie, dobra, nie hejtuję.
No, ale no coś w tym, Paweł, jest. No niestety, niestety.
Wiesz, my zwracamy na takie rzeczy uwagi, bo sami tak robimy.
Nie no, żartowałem. <laughs>
Znaczy Paweł tak robi, bo mi się raczej nie zdarza, no ale dobrze wiedzieć.
Nie, żartowałem.
Moi drodzy, mamy uzupełnione stany przez niektórych ulubionych jerków, dajerków.
Daję. Nie zdążyłem jeszcze wszystkich rozwiesić, ale no najpopularniejszy rozmiar 20 gramów 8 cm, 30 gramów 10.
To daj mi się wewnętrznić tutaj nad tymi.
A ty będziesz, a ty opowiadasz?
Nie, bo to ja, bo ja sobie
Ja może za statyw będę robił.
Nie, to ty tak.
A mam wyjść po prostu.
To nie, to inaczej, bo to ty zacznij, bo ty też łowiłeś na ósemki.
Okonie.
No to opowiedz sobie.
Ale zabawa, ojejku.
No.
Na Mazurach boleniowym kijem z takiego dalekiego dystansu, żeby okoniowej ławicy żerującej przy powierzchni nie wpływać na głowę, tylko tak z pełnego wyrzutu i pod samą powierzchnią takie pykanie. Kurde, jaka zabawa była.
I żarły okonie.
Żarły, że aż, aż.
Żarły okonie, a to nie wiem, czy pamiętacie, ja na to łowiłem bolenie na jednym ze zbiorników zaporowych.
I co ciekawe,
Zaczęło się tym kolorem, a chłopaki potem jeszcze dorobili, zobaczcie, takie fajne, fajne kolorki właśnie pod bolenia. Bardzo udane konstrukcje.
i co ciekawe, te okonie, bo ja wtedy z Michałem pływałem, mieliśmy 3 te dajery i tylko na jednego brały i się tym jerkiem wymienialiśmy.
No. No.
Jak jeden sobie połowił, to drugi brał. I to był okoń, tylko nie pamiętam który.
I bardzo dobrze, bo tak to by się tylko tamten kolor sprzedał, rozumiesz?
<laughs> Aha, tylko to był któryś z okoni. Pamiętam jak dziś, że na zmianę nim rzucaliśmy, wiesz, jak jeden robił przerwę, a może ten? Ty, nie pamiętam, ale na pewno to był któryś okoń. I na zmianę nim ciapali.
W ogóle te nowe kolory są fajne, te makrele. Raczej nowe, one są z zeszłego roku, ale wcześniej ich nie było. Bardzo, bardzo ciekawe. No ogólnie żerki, dajerki, jak ja to się śmieję, idiot przynęta, wrzucasz do wody, zwijasz, podszarpujesz, cokolwiek nie robisz, to łowią i tyle, i to jest fajne. No i tu mamy oczywiście kolor znany i lubiany, ale nie przeze mnie. Dopiero go zauważyłem, jak złowiłem pierwszą metrówkę na takiego jerka właśnie, dajerka, to flagowiec, no flagowiec, mniejsze flagowce, większe flagowce i tak dalej.
Flagowiec.
Jeśli chodzi o ceny, to oczywiście jak zawsze najlepsze na rynku w Zadziorku. Taniej ich raczej nie znajdziecie, tak podejrzewam, przynajmniej tak żeśmy się o to postarali. Tam pan Piotr w zaparowanych okularach o to walczył. Ale oprócz jerków, dajerków jeszcze są szoksy.
A no właśnie. Le Grande Cumulando.
I moi drodzy, ogólnie szoksów mamy straszny zapas jeszcze z zeszłego roku. Szoksy się sprzedają mniej. Dlaczego? Ponieważ tak jak Dayer Drifter jest idiot przynętą, którą się wrzuca i jakkolwiek prowadzi, ta przynęta będzie łowić, to szoksy są klasyczną deską, są klasycznymi deskami, którym trzeba po prostu kijem nadać pracę, prawda? I tu już trzeba troszeczkę popracować, ale są naprawdę równie łowne.
No, ale to można łatwo podzielić. Jeżeli ktoś zaczyna przygody z jerkami, niech sobie wybierze driftera. Jeżeli ktoś już jest bardziej zaawansowany i ma to wszystko opanowane od A do Z, to niech sobie wybierze Shoxa.
Dokładnie. Ja na Shoxa mam bardzo ładną metrówkę 1,10 m, a ogólnie z tego powodu, że tych Shoxów mamy większą ilość niż drifterów, to zrobiliśmy na nie promocję minus 30%. Tak więc jakbyście mieli ochotę, to się możecie u nas przed sezonem zatowarować właśnie w Shoxiki.
No, szybko zleci teraz do majówki. To są ostatnie przygotowania.
O, tak. A jakie ty masz plany?
Nie wiem, sprzęt muszę odkopać, ale pewnie Wisła, szukanie mocnych strzałów boleniowych.
O.
Ciekaw jestem, bo jest od kilku lat nie było tak wysokiej wody na Wiśle, więc może to troszeczkę namieszać i trzeba będzie po prostu od 1 maja zacząć sukcesywnie szukać miejscówka po miejscówce ryb.
Ale ja tak zauważyłem, bo niektórzy się tak mega jarają, że ja pierdzielę, ale będzie ryb, bo taka wysoka woda, wiesz, tego. A to, bo wiecie, że te ryby to nie jest tak, że jak one się pukną i jest ta sieczka, to na do maja nie urośnie taka, że to będą ryby po 70 cm. To nie liczcie na to. A tak mam wrażenie, że niektórzy tak właśnie to rozkminiają.
Nie no, wiesz, wszystko ma swoje plusy i minusy. Są pewne miejsca, gdzie dużo lepsze wyniki są na niskiej wodzie. Są pewne miejsca, gdzie bardzo dobre wyniki są na wysokiej wodzie.
Na pewno się te ryby przetasują, zmienią miejsca, trochę spłyną albo pójdą w górę i to już jest fajne, bo tak jak ja to mówię, przy dużej wodzie jest zawsze nowe rozdanie kart, więc może być ciekawie.
Trzeba... Tak. To tak. To też jest ciekawe ogólnie w rzecznym łowieniu. Rzeczne łowienie polega na nieustannym szukaniu. Tutaj często zmienia się poziom wody, a wystarczy kilka centymetrów w górę bądź w dół i ryby już potrafią zmienić miejsca. Nie jest to tak jak na wodzie stojącej, że mamy gdzieś tam górki zaznaczone, waypointy i sobie pływamy od punktu do punktu. Co prawda są miejsca gdzieś tam wypracowane przez poprzednie sezony, gdzie mniej więcej wiemy, że te ryby powinny być, ale to zawsze na rzece nic nie jest pewnego, zwłaszcza na tak dużej.
<laughs> Ale w ogóle jak fajnie widać, jakie Paweł ma takie swoje upodobania, bo jak tak delikatnie jakby zeszło wszystko z tematu szczupaków na tematy rzeczne, na tematy boleni, ale jeśli chodzi o markę Dayer, to też chodźmy pokazać, mamy tu bardzo fajne przynęty na bolenie.
Ale nie, bo...
Zresztą nie tylko na bolenie, bo również, no widzisz, a ja nie zapomniałem, bo złowiłem na te przynęty sporo rybek.
Tak, zapomniałem o nim. Enzo.
Enzo. I tutaj są Enzo, proszę bardzo.
Są Enzo, tylko pytanie, czy są w dobrych cenach.
No właśnie.
Sprawdzimy?
Zapytasz Piotra? Założę się, że nie zapytasz.
Ale ja nie mam okularów, bo zostawiłem w domu, bo w domu czytam.
Ja nie mam odwagi, bo zostawiłem w domu.
<laughs> Się zasmarkałem. No dobra, pójdźmy razem.
Ty idź pierwszy.
Albo Laski się... Ty niech Laska sprawdzi na komputerze.
Niech Laska zapyta.
Marcin!
Marcin!
Marcin! Marcin!
Co?
Pierwsza sprawa. Marcin, pierwsza sprawa. Nie denerwuj Piotrka. I nie zawracaj mu głowy.
Czemu? Nie denerwuj.
Chodź, chodź Marcin, chodź, coś ci pokażę.
Co tam?
Chodź. Zobacz, Piotrek tam siedzi, zapracowany.
Co się stało?
Jemu nie wolno przeszkadzać, wiesz, kawę mu zrób ewentualnie albo coś. Słuchaj, siądź sobie do komputerka i sprawdź, czy dajery Enzo u nas są najtańsze.
Mhm. Daj. Ogólnie, czy są najtańsze?
Czy w Zadziorku są, czy dajer Enzo w Zadziorku jest najtańszy?
Ale to nie było w promocji.
Słucham?
Ale to nie było w promocji.
Ale to nie, to tak patrzymy, no weź zobacz. Jak nie było, to najwyżej zrobiłam, by było.
Dajer Enzo 31 zł.
No dawaj, a zobacz w internecie, ile kosztuje.
Dobra. Oj.
I muzykę ścisz, bo monetyzację mi wywalą z filmiku. <laughs>
Dobra, w ogóle. Co? Dajer Enzo. Zadzior 31, Allegro 32, Zadzior 31.
Czyli mamy najlepszą cenę.
No tak.
Kurde, ale jesteśmy zajebiści. No nie, to panowie bardzo dziękuję. Paweł!
Żyjesz?
Otwieraj szampana, udało się.
Żyjesz?
W ogóle zero afer, zero awantur. Nikt na mnie nie krzyczał?
Nie wierzę.
Nikt na mnie nie krzyczał, a Dajer Enzo najtańszy na rynku w Zadziorku.
No faktycznie.
No.
Śliwy nie masz pod okiem.
Nie, no bo wszystko jest dobrze w ogóle.
A, no to fajnie, no to tak.
No kto?
A kilka słów o Enzo cykadkach? Generalnie cykady, aż mówiliśmy o tym wiele razy, ale to warto czasami pewne rzeczy, schematy powtarzać, bo dzięki naszym widzom Boży kanał bardzo prężnie się rozwija i przychodzą nowi widzowie, którzy też może są mniej doświadczeni, poprzednich materiałów nie widzieli, nie oglądali. Więc jeśli chodzi o łowienie cykadami, jest to bardzo wdzięczna przynęta, gdyż można nią pracować w różnych płaszczyznach i na różne sposoby łowić ryby, nie tylko bolenie. Można cykady stosować do ekspresowego łowienia chlapaków pod powierzchnią. Można cykady stosować do wachlarzowego obławiania kantów rynien w celu znalezienia grubszego rynnowego bolenia. Można cykadami też łowić z opadu. Większość cykad na rynku, przynajmniej te, na które my mieliśmy okazję łowić, również pracuje w opadzie, więc podsandacze jak najbardziej będą się nadawały.
A to teraz, to teraz moje trzy słowa o Dajerach Enzo, bo no, są to typowe przynęty boleniowe, ale pamiętam, że jak do nas przyszły, to już był taki sezon, że było można łowić sandacze.
No i ja z marszu zacząłem, no co łowić na Dayer Enzo? Sandacze. Ale tu mieliśmy takiego klienta, który przychodził i co drugi, trzeci dzień ściągał po dwie, trzy sztuki z haka i mówi tak, mówi, ale kurda, pod Śląsku Dąbrowskim, dwa bolenie i sandacz.
To z początku jakoś było, nie?
I on przychodził za 2 dni, dwa bolenie, czy tam jednego bolenia, ciągle to łowił ryby. A ja do dzisiaj na Enzo nie złowiłem ani jednego bolenia, za to złowiłem całą masę sandaczy. Jak to wytłumaczyć, Paweł?
Słuchaj, a gdzie ten kolega jest?
Dawno go nie widziałem.
Bo on na początku często do nas zaglądał, po te Enzo wpadał. Nie widziałem go ze 2 lata.
To spytaj się, aby wpadł.
Halo, <laughs> gdzie jesteś? Nie pamiętam imienia, ale może, nie wiem, pracę zmienił, albo bo to młody chłopak był, może studia jakieś robił, wyjechał.
Może dziewczynę znalazł.
Może dziewczynę znalazł.
Ja i wiecie, i potem wiecie, co się dzieje.
Oby dziewczynę znalazł. <laughs> Odezwij się, <laughs> jeśli nas jeszcze pamiętasz.
Słuchaj, jeśli ta dziewczyna cię przetrzymuje i terroryzuje, to mrugnij do nas lewym okiem.
Daj znać.
To będziemy wiedzieć.
Tak jest.
Tak.
Będziemy wtedy próbowali cię odbić <laughs> i uratować.
Tak. Tak. Tak właśnie będzie. A wy napiszcie nam na koniec, czy majówka u was będzie boleniowa, szczupakowa, czy sandaczowa. Taki żarcik. <laughs> Tak, śmieję się oczywiście, no szczupakowa czy boleniowa. Ty coś do widzów też?
Nie, ciekaw jestem, co napiszą widzowie. Ale powiem ci, że na jerki szczupaki też się fajnie łowi.
No fajnie się łowi.
Wiesz, że my z Adasiem nie jesteśmy szczupakowi, ale jak się zaczęliśmy tymi jerkami bawić, te pykanie, pykanie takie, wiesz, tu wyszedł, tu odprowadził, tu uderzył, to jest fajne.
Jest fajnie, tak.
A zwłaszcza jak Adasia udało się przekonać, żeby się odkleił od Wisły i wyjechał poza miasto 30 kilometrów, to nie może być przypadek.
I co, on te 30 km szedł na nogach?
Nie, opuścił Wisłę.
A, okej, dobra.
Wolał pojechać na jezioro niż na Wisłę.
Bo tak sobie wyobraziłem, jak on idzie tam gdzieś nad jeziorem z buta.
<laughs> 30 kilometrów.
I tak co ile minut robił przerwę i leżał na trawie, bo to mi czasami to się zdarza, ale wiem, że Adasiowi chyba częściej.
Spał.
Tak więc, moi drodzy, i tym akcentem humorystycznym kończymy dzisiejszy odcinek.
<laughs>
Korzystajcie z promocji, naszych dobrych cen. Bawcie się dobrze, trzymajcie się, nara.